Jo, ludzie, dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą tylko 5 wskazówek możecie znacznie poprawić prędkość internetu na Waszym komputerze. Zaczynamy i najpierw zrobimy test prędkości na speedtest.net. Link do tego jest w opisie filmu. Otwieramy stronę i klikamy po prostu Go. Całość trwa około 20 do 30 sekund, aż uzyskamy naszą prędkość pobierania i wysyłania oraz ping w milisekundach. Zróbcie to na pewno, abyście po obejrzeniu filmu wiedzieli, o ile przyspieszyliście swoje internetowe połączenie. Tak, widzicie tutaj mam ping 8 milisekund, 46 w pobieraniu i 11 w wysyłaniu. I to na pewno teraz poprawimy. W tym celu najpierw przechodzimy do ustawień. Teraz przechodzimy do aktualizacja i bezpieczeństwo. Następnie wybieramy tutaj drugą opcję, czyli optymalizacja dostarczania. I odznaczamy tutaj to pole, bo jeśli spojrzymy na monitor aktywności, to widzimy, że z komputerów w lokalnej sieci użyto około 93 MB danych w ciągu dobrego tygodnia, a łącznie nawet 199 MB w dobrym tygodniu. To jest naprawdę sporo i na pewno bardzo przydatne, jeśli to wyłączymy. Dlatego po prostu to wyłączamy i już trochę poprawiliśmy nasze połączenie internetowe. Druga wskazówka, którą dla Was mam, jest dość zaawansowana. W tym celu przechodzimy do panelu sterowania, następnie do sieć i internet, a potem do centrum sieci i udostępniania. Teraz tutaj w lewym górnym rogu na zmień ustawienia adaptera. Teraz musicie tutaj sprawdzić, co z tych rzeczy, które tu są, to wasz internet. Ja mam kabel LAN i muszę teraz na nim kliknąć prawym przyciskiem myszy. Jeśli macie Wi-Fi, to musicie kliknąć prawym przyciskiem tam, gdzie jest Wi-Fi. Jak to teraz dalej idzie, jest znowu wszędzie tak samo. Musimy tutaj kliknąć prawym przyciskiem myszy na właściwości. Więc tutaj widzicie już protokół internetowy wersja 4. Tam robimy podwójne kliknięcie i musimy na dole włączyć użyj następujących adresów serwerów DNS. Przy preferowanym serwerze DNS wpisujemy tutaj 8888, a przy alternatywnym 8844. To są serwery DNS Google i są w 99% szybsze niż standardowe serwery DNS. Klikamy teraz na OK, potem jeszcze raz na OK i wszystko jest zapisane. Przechodzimy do trzeciej wskazówki. Jest ona znowu dość łatwa do wykonania, a mianowicie naciskamy Windows S, potem szukamy tutaj aplikacji działających w tle. Otwieramy to ponownie w ustawieniach. Tak, i teraz widzimy tutaj, że wiele, wiele aplikacji w tle działa u mnie w tle. To zużywa nie tylko internet, ale oczywiście także moc mojego komputera, dlatego wyłączam te, których nie potrzebuję. Tak, mam to teraz ustawione, a większość wyłączona. Jeśli już ich wszystkich nie potrzebujecie, możecie je tutaj po prostu wszystkie naraz wyłączyć, klikając tutaj i wtedy wszystko jest wyłączone. Do wskazówki numer 4 musicie ponownie nacisnąć Windows S. Następnie szukamy tutaj usługi, otwieramy tę aplikację i przewijamy na sam dół do Windows Update. Dokładnie tutaj jest, tam robimy podwójne kliknięcie. Tak, status usługi jest u mnie obecnie uruchomiony.
Jeśli u Was jest tak samo, to wystarczy kliknąć Beenden. Jeśli możecie kliknąć Starten, a nie Beenden, to nic nie musicie robić. Ja to zakończę. Typ uruchomienia musimy ustawić na Deaktiviert. Tak, i wtedy możemy to zatwierdzić i zamknąć. Więc piąta wskazówka, którą dla Was mam, jest najlepsza jako małe podziękowanie za to, że dotrwaliście do tego momentu. Standardowo działa ona jednak tylko, jeśli macie Windows 10 Pro. Możecie to sprawdzić w ustawieniach pod System, a następnie w Informacje. Ja na przykład mam Windows 10 Pro. Jeśli nie macie Windows 10 Pro, to w opisie filmu zamieściłem link, dzięki któremu możecie to mieć na innych wersjach Windows. To jest trochę skomplikowane, ale uwierzcie mi, na pewno się opłaci. A jeśli już to macie lub jeśli już teraz, tak jak ja, macie Windows 10 Pro, to możecie teraz kontynuować. Naciskamy ponownie Windows S, następnie szukamy tutaj zasad grupy. Tak, klikamy teraz tutaj na edytuj zasady grupy. Następnie przechodzimy do szablony administracyjne, teraz do sieć, a potem tutaj na dole do planista pakietów QoS. A teraz robimy podwójne kliknięcie na ogranicz rezerwowaną przepustowość. Widzicie tutaj już, że granica przepustowości wynosi 80%. To znaczy, że mój komputer wykorzystuje tylko 80% tego, co mógłby faktycznie wykorzystać z mojego routera. I to naprawdę daje bardzo mocny wzrost o około 20%. Ustawiamy to na 0, co oznacza, że jest po prostu nieograniczony. Teraz klikamy na OK i jesteśmy gotowi. To były wszystkie wskazówki. Zróbcie teraz jeszcze raz test prędkości i napiszcie mi w komentarzach, jakie prędkości mieliście przed i teraz po zastosowaniu wskazówek. Jeśli chcecie zrobić to samo na telefonie, obejrzyjcie wideo tutaj w zakończeniu, a ja już mówię, trzymajcie się i do następnego wideo.